Witam serdecznie, Daniel z tej strony, główny prowadzący tego zacnego kanału. Słuchajcie, sezon drugi. Ja jestem mega pozytywnie zaskoczony, że nie rozpieprzyli nam gierki. <laughs> Ja, ej, słuchajcie, na, naprawdę to była moja największa obawa, że jak wejdzie nowy sezon, to się gierka rozpierdzieli kompletnie, tak jak to było na mid-season update e, pierwszego sezonu, czy tam na połowę sezonu, gdzie wszystko po prostu było rozwalone, nic nie, nie działało tak, jak powinno. Mamy nową mapę, na, mamy nowe feature'y w grze e, i powiem wam, że jest całkiem spoko. Mapa, ta Fortuna, Fortune's Keep, wygląda lepiej i gra się nią lepiej, niż się grało za czasów Warzone jeden, co jest ogólnie niespotykane. Ogólnie nic się nie gra lepiej niż Warzone jeden, a tu proszę, mapa została troszeczkę lepiej zaprojektowana i ogólny feeling tej mapy jest w moim odczuciu lepszy. Więc gratulacje Raven, Sledgehammer, ktokolwiek to robił, naprawdę czapki z głów za takie coś. Oprócz tego niestety mamy problemy z optymalizacją gierki w niektórych miejscach na mapie, jak na, na, na głównym, ja na to mówię zamku, możemy mieć nawet do sześćdziesięciu F P S-ów, niezależnie od tego, na jakim sprzęcie jesteś. Ja normalnie mam jakieś sto dwadzieścia, sto osiemdziesiąt, przepraszam, sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, czasami sto dziewięćdziesiąt F P S-ów, ale jak widać na Fortunie mi leci sto czterdzieści, sto dwadzieścia, aż w tym momencie na tym zamku do, nawet do sześćdziesięciu i, i słyszałem osoby, które mają po dwieście F P S-ów, dwieście dwadzieścia, też tam mają sześćdziesiąt, osoby, które mają sto dwadzieścia, sto osiemdziesiąt F P S-ów, też im spada do sześćdziesięciu, więc tam po prostu jest sześćdziesiąt F P S-ów ogólnie. Coś tam poszło po prostu nie tak, tam jest dużo jakichś yy, fajnych rzeczy, które wprowadzili, easter eggów, co jest naprawdę spoko, ja jestem za, tylko po prostu nie pykło coś z optymalizacją gierki, no i po prostu no naprawią to bardzo szybko, jesteśmy tego po prostu pewni, więc to, to tam nie pykło, trzeba też powiedzieć, że zjebali akurat to, e, ale mimo wszystko ogólnie rzecz biorąc mapa, e, mapę gra się bardzo, bardzo fajnie. Więc wprowadzili parę nowych feature'ów. Jednym z nich jest minimapa, która daje nam więcej info. Po pierwsze, mamy tor lotu, nalotu, czyli jak ktoś rzuca nalot, no to nam po prostu się pojawia na mapie, w którą kierun-, w którym kierunku, e, jest to zagrożenie, jest ten nalot. I te powiadomienie, z tego co ja rozumiem, pojawia się tylko wtedy, jeżeli jesteśmy przy tym nalocie w pobliżu, jeżeli dostaniemy faktycznie powiadomienie, że jest nalot, bo jeżeli tego powiadomienia nie otrzymasz, czyli akurat będziesz poza, e, tym regionem, e, tego nalotu, jak ktoś go puści i w niego wbiegniesz, to ty tej informacji nie dostaniesz, że ten nalot jest na tym, na tym torze. Co za tym idzie dalej, można po prostu kogoś wyprzedzić tym nalotem i powalić. To jest super, bo tak mi się wydaje, że tak to jest zrobione i tak to powinno być zrobione. Yy, bo to było trochę bez sensu, gdyby wszyscy wiedzieli, gdzie jest nalot, tak? No to jaki by był po prostu tego sens. Kolejno, wiemy teraz, yy, gdzie jest B S P.
W sensie, że... Nie, gdzie, gdzie, to, to źle powiedziałem. Wiemy, że jesteśmy w rejonie B S P, ponieważ pojawia się taki czerwona obwódka na mapie. To nie tak, że mapa się świeci na czerwono, tylko jak zwrócicie uwagę, że jesteście w, obrę-, w robe-, obrębie B S P wroga, to ta mapa ma po prostu czerwoną ramkę. To jest super feature, to jest naprawdę fajna rzecz. Wychodzi na to, że sp-, <laughs> nie mogli naprawić dźwięku B S P, że B S P wroga i tak dalej, tak dalej, więc zrobili coś takiego. Ale naprawili powiadomienie B S P wroga, bo ja aż nie wiedziałem, co się dzieje. Ja trzy razy usłyszałem B S P wroga, B S P wroga, enemy U A V, bo ja mam po angielsku enemy U A V. Ja byłem kompletnie, ja nie, nie wiedziałem, co się dzieje, ja w ogóle nie byłem przyzwyczajony do tego faktu, że ja słyszę, że, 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 że jest powiadomienie o B S P. Więc ogólnie rzecz biorąc, kolejna rzecz ze dźwiękami została naprawiona, przynajmniej ja mam to odczucie. Kolejno, ja słyszę kroki, kuźwa mać. Ja nie wiem, jak mam grać, ponieważ słyszę kroki, słyszę kroki tu, słyszę kroki tam. Oczywiście e, mm, nie poziom, tylko e, kierunek tych kroków nie zawsze jest jasny, ponieważ no, gra nie ma dobrze zaprojektowanego audio em, wertykalnego, tylko ma horyzontalny, więc ciężko stwierdzić, czy ktoś jest u góry, czy na dole, zwłaszcza jeżeli e, powierzchnia, na której biega, jest ta sama, na której my jesteśmy, bo jeżeli na przykład biega po drewnie, to jesteście w stanie dojść do wniosku, że no okej, jest, biega po drewnie, jest w domku, jeżeli biega po trawie, to jest na zewnątrz i tak dalej, i tak dalej. Ale ogólnie wertykalne audio w tej grze po prostu się parówczaka i ciężko jest określić, czy ktoś jest u góry, czy na dole. Mimo wszystko ja te kroki słyszę i słyszę lepiej. I teraz nie wiem, czy to jest kwestia tego, że zmieniłem po prostu coś w ustawieniach audio i jedyne, co zmieniłem, to mikser z kina domowego na P C, P C Speakers i automatycznie moja gra była zbyt głośna, wtedy poczułem, ale ja zacząłem słyszeć też kroki, zacząłem słyszeć więcej rzeczy. E, więc e, nie wiem, czy też to, to jest po prostu charakterystyka tej mapy, że na tej mapie po prostu audio jest lepsze, czy ogólnie, ale też jak grałem Urzikistan, to też poczułem, że te kroki po prostu lepiej słyszę. Więc mamy kolejną naprawę e, na płaszczyźnie audio, z czego oczywiście się wszyscy musimy cieszyć, bo to był jeden z głównych problemów. Oprócz tego mamy parę nowych broni. Fajnie, że te bronie są grywalne, są powoli w mecie. RAM dziewięć jak najbardziej będzie w mecie. Ta nowa broń szturmowa, wydaje mi się, że ona nie będzie w mecie na dużą mapę, ale będzie w mecie na mniejszą mapę. Ehm, oprócz tego e, tak, Evolver, który był kompletnie do dupy, e, kiedy został dodany na mid-season, teraz dostał fajnego buffa i wydaje mi się, że też będzie to broń w mecie. Oczywiście cały film o mecie i najlepszych broniach pojawi się, kiedy wszystkie testy będą wykonane, bo jak wiecie, ja wam nie lubię sprzedawać czegoś, co jest niby dostało buffa, a się okazuje, że tak naprawdę to jest nic nie warte. I tutaj będziecie mieli przykład i zobaczcie, jakie spadki F P S-ów będę tu miał. Wchodzę tylko do budynku, nagle minus pięćdziesiąt procent F P S-ów, wchodzę do środka, siedemdziesiąt osiemdziesiąt F P S-ów, wychodzę dziewięćdziesiąt, sto tego, wchodzę do środka sto, widzicie, jak te F P S-y latają? Wchodzę do środka, sześćdziesiąt siedemdziesiąt F P S-ów, wychodzę Wychodzę zaraz w rosną. sześćdziesiąt F P S-ów, pięćdziesiąt F P S-ów to miałem. Później miałem sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt. Widzicie? To jest ten bałagan w tym budynku akurat. I w tym budynku akurat to jest największy problem. Tutaj mam jakimś cudem sto dziewięćdziesiąt, teraz mam siedemdziesiąt. Wszyscy tutaj, wszyscy tutaj mają lagi i nie wiedzą, co się dzieje w tym budynku. Więc sugeruję wam po prostu go unikać, jeżeli po prostu możecie. I tutaj akurat podniosłem po kimś tego Rama dziewiątkę i naprawdę fajnie, e, bije. Więc ja jestem mile zaskoczony tym update'em. Jestem naprawdę po pierwsze zaskoczony, że oni nie rozwalili gry tak, jak to zrobili wcześniej, ale z tego, co słyszałem, to ta gra została jakby... Gra się popsuła przez to, że przygotowywali podłoże pod te feature'y, które widzimy teraz. Czyli potem powiadomienie o nalocie, potem B S P i tak dalej. Przez to się gra rozwaliła. Czyli mimo, że jeszcze tego nie było w grze, to gra już była rozpieprzona przez to, że planują to dodać. <laughs> Nie pytajcie mnie dlaczego i jak to działa, po prostu tak to działa. Więc moi drodzy, oprócz tego jeszcze chcę dodać, komunikacja między graczami a deweloperami to jest coś, o co naprawdę można normalnie uronić łezkę. Ponieważ mamy sposoby na kontakt z deweloperami, wie-, wiemy nad czym pracują, wiemy jaki feedback wzięli pod uwagę, wiemy jaki feedback jeszcze mają zapisany na karcie i mają w kolejce, że będą pracować. Napisali nam, że dodali taki i taki feature, przykładowo, e, w pewnym stopniu fix na myszki, który tak naprawdę za dużo ogólnie nie daje, ale no napisali, słuchajcie, dajcie nam znać, co wy o tym myślicie, jeżeli wam się spodoba i macie jeszcze jakiś inny feedback, to oczywiście będziemy pracować, żeby, e, zrobić coś więcej w tym kierunku. To jest oczywiście spoko, jak najbardziej trzeba to pochwalić, że jest komunikacja między graczami a deweloperami na bardzo fajnym poziomie, coś czego nie było, kiedy Infinity Ward było, że tak powiem, u władzy w cudzysłowie, bo oni robili co im się żywnie podoba, niezależnie od tego, czy graczom się dane zmiany podobają, czy też nie. Oni po prostu robili grę pod siebie. Tak to po prostu wyglądało, jakby robili grę pod siebie, jakby mieli bardzo duże ego i to, co oni dodadzą, musi być fajne. Jeżeli wam się nie podoba, no to trudno, wygracie w naszą grę i musicie grać tak, jak my wam zagramy. Jeżeli oczywiście wiecie, o co mi tutaj chodzi w tym przypadku. Swoją drogą, taka mała anegdotka, możecie wypróbować sobie A M R dziewięć, które jest, e, bronią na blisko, czyli kara-, e, tym pistoletem maszynową, ale możecie go zbudować na daleko i ponoć też miecie fajnie, przynajmniej na tą mapę wydaje mi się, że będzie całkiem spoko. Tak więc, e, dajcie mi znać w komentarzu, co wy myślicie ogólnie o tej mapie. Tutaj akurat to był jeden, to był pierwszy mecz, który zagrałem, e, na tej mapie. Oczywiście gram na kontrolerze, więc tutaj jeszcze za bardzo ten, ten game sense i ten skill nie istnieje, ale wiadomo, uczę się i powoli do przodu. I, i naprawdę jestem zadowolony.
Co prawda rankedy na odnowę to mnie aż tak nie rajcuje. Oczywiście ja to przetestuję, pogram, może się przekonam, ale nie jestem, szczerze mówiąc, przekonany o tym, aby rankedy były dobrą opcją na, e, na odnowę, jako że uważam, że odnowa to jest casualowy tryb, z samej zasady jest casualowym trybem i trybem bardziej, e, jak to się mówi, nie tyle co intensywnym, ale trybem bardziej for fun, ponieważ się odradzamy, jest więcej zaangażowania, więcej e, walki e, i nie wiem, czy to zda egzamin, szczerze mówiąc, na, na, na rankedy. Wiem, że system punktacji tam jest dosyć em, sko- nie skomplikowany, ale próbowali jakby em, zwalczyć ten fakt, że ludzie się odradzają, że, że, że to jest od nowa i tak dalej, i tak dalej. I na bank będzie miało to swoją rzeszę fanów. Ja na ten moment po prostu nie jestem przekonany, że to na dłuższą metę będzie miało taki sam wpływ jak rankedy na dużej mapie na Battle Royale, tak jak to było na Al Mazrah. E, wszyscy czekali na rankedy na Urzykistanie i się okazuje, że wprowadzili rankedy na odnowę i powód jest prosty. To nie tak, że nie są w stanie tego zrobić, o nie, nie, nie. Powodem jest rozciąganie kontentu jak najbardziej się da, żeby zawsze było, że jakiś, co jakiś sezon jest jakiś nowy content, są jakieś nowe rankedy, jest jakaś nowa mapa, a z przecieków wynika, że e, Wyspa Odrodzenia, Alcatraz wróci do nas na trzeci sezon. Tylko na pewno to nie będzie trzeci sezon początek, tylko będzie to mid-season update. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Dajcie mi znać, co wy myślicie o tym update'cie. Z tego, co wiem, z tego, co rozmawiałem z wami na live'ie, to zdecydowana większość jest zadowolona z tego e, update'u, niezależnie od tego, na jakim inpucie grają. Tak więc e, radujmy się, cieszmy się, e, idziemy w dobrym kierunku oczywiście. Ja jestem zadowolony i tak ma być. Oczywiście to nie tak, że ten update obył się bez jakichś tam problemów i bez jakichś tam e, bałaganów, e, ale jaki update taki, jaki, jak, nie było takiego update'u w ogóle w historii Warzona, nawet na Warzone jeden, więc to jest po prostu coś, do czego się przyzwyczailiśmy. E, możliwe, że od momentu, kiedy Microsoft przejął Activision, że te jakość tych update'ów będzie na innym poziomie. Nie wiem, może, mo-, może być gorsza oczywiście, no tak. I, y, wszystko się po prostu okaże w praniu. Y, możemy mieć na razie tylko y, nadzieję. Więc y, tutaj już mamy końcówkę meczu. Y, dogrywamy sobie giereczkę. Na tym padzie coraz mi idzie coraz lepiej. I największy mam problem z tym, żeby po prostu jeszcze nie czuję tych przycisków. W sensie, że zbyt dużo myślę nad tym, który przycisk jest od czego, niżeli bym, niżeli nad tym, co mam zrobić w danej grze. Wydaje mi się, że wiecie, o co mi chodzi, że jak na przykład mam strzelać, jestem bez kewów, mam się zmienić pozycję i założyć kewy i, i jeszcze na dodatek robić to, sro, tamto, siamto, pamto, no to po prostu wiadomo, że się wszystko pierdzieli, to Tutaj też taką panikę gaming zagrałem, bo ch- chciałem puścić nalot. Eee, zamiast strzelać do typa, o, chciałem puścić nalot i jakoś tutaj go puściłem, wycofałem, jakoś tutaj mi się wszystko e, pomieszało, ale finalnie puściłem airstrike. E, Archie wygrał i, i udało nam się wygrać gierkę na Fortunie. Fajna mapa, polecam. Jest spoko. Dobra, czat, e, czat, ludzie z YouTube'a, bo to jeszcze nie jest live. Dajcie mi znać, co wy myślicie o tym update'cie. Jest plus, naprawdę, i jeżeli to jest zwiastun tego, że będzie coraz lepiej w przyszłości, radujmy się, ponieważ o to w tym chodzi. To wszystko z mojej strony, trzymajcie się i do zobaczenia.